Słuchajcie, a wracając do sytuacji, która się wydarzyła. Ja nawijam w kawałku, który ma 37 milionów, że wszędzie cisnę 200, że pieprzę zakazy. Taki lifestyle, wiecie, o co chodzi. Chociaż staram się jednak po Polsce jeździć przepisowo, bo w Niemczech można szybciej jeździć. A tu nagle zbiera się grono prawilniaków, które mówi, ty powinieneś iść na policję, na policję się przyznać. Słuchajcie, boli mnie fakt, że Polacy są takim krajem. Ja bardzo dużo pracowałem w Niemczech, kiedyś dorabiałem sobie. I w Niemczech jest tak, że jak sąsiadowi się spierdoli rower, to sąsiad idzie do niego i na przykład pomaga mu naprawić ten rower. Albo gdzieś tam wymienić dętkę. Jest zupełnie inna mentalność i to są nasi sąsiedzi. Słuchajcie, w Polsce jest tak, że jak się spierdoli rower, to sąsiad kupi harnasia, będzie łoił tego harnasia i będzie się z ciebie śmiał i nigdy ci nie pomoże. Taką mamy polską mentalność. Ludzie, zmieńcie tą mentalność. Mówię tu przede wszystkim do młodych dzieciaków. Nie zachowujcie się tak, jak wychowują nas czasem rodzice. Nie bądźmy chamami, nie bądźmy takimi osobami. Trzeba sobie pomagać, trzeba wzajemnie się szanować i to właśnie chcę wam również przekazać na tym live'ie. I miejcie troszkę dystansu do życia, bo jak nie będziecie mieć dystansu do życia, to całe życie będziecie bucami z kijem w dupie i nikt wam tego kija z dupy nie wyciągnie. Ja do tego śpiewaka, ja mam wyjebane, kto to jest ten śpiewak, jakiś pajac, który chciał sobie narobić trochę fejmu, bo był wypadek. Był wypadek w Warszawie, słuchajcie, był wypadek w Warszawie na Marszałkowskiej. Chłop tym Porsche na pewno zapierdalał, bo podobno szczątki zostały z tego dziada. Słuchajcie, w centrum miasta nie zapierdalamy. Pamiętajcie, jeżeli jesteście w centrum miasta, jest korek, każdy nam zawsze trzeba przewidywać do przodu. Tego ja jestem nauczony, że trzeba myśleć o tym, co auto z przodu trzecie zrobi, co czwarte auto zrobi z przodu, czy ci wyjedzie, czy, no nie wiem, trzeba myśleć na drodze. No nie robimy takich rzeczy w mieście. Słuchajcie, po pierwsze, no tak jak mówię wam, są ludzie, są rowerzyści, są tramwaje, są przejścia dla pieszych. Jest naprawdę bardzo dużo tego. I wy mnie porównujecie do typa, który naszurany mefedronem przyjebał w dziada w centrum miasta, gdzie ja wrzucam fotomontaż, gdzie ktoś jedzie 230 na godzinę samochodem po drodze, po autostradzie i wy porównujecie te dwie sytuacje? Czy wam się pojebało w głowach? Słuchajcie, ja w mieście jeżdżę bardzo odpowiedzialnie i zawsze staram się, żeby po prostu... No zawsze staram się uważać po prostu w mieście, bo miałem już taką sytuację, ja sam zostałem kiedyś potrącony przez samochód w taki sposób, że wybiegłem na ulicę i po prostu kierowca nie mógł nikt na to zareagować. I zresztą to widzieliście, bo to było kilka razy, właśnie tam mówiłem o tym na story, kiedyś ktoś wrzucił story ze Stargardu i tam wstawiałem, że mnie potrącił samochód, tak? I Stamtąd mam nauczkę, że po prostu w mieście no dużo sytuacji, biegają dzieciaki, naprawdę, no trzeba uważać w mieście. Nie porównujcie wypadku, gdzie chłop zabił niepełnosprawnego chłopa przechodzącego przez ulicę, gdzieś tam chłop, który wcześniej popierdalał gdzieś tam 300 na godzinę, walił mefedron. No dla mnie to jest jakieś chore, słuchajcie, no to w ogóle poziom troszkę inny. Więc nie chciałbym być porównywany do czegoś takiego. I to samo zrobił Jan Śpiewak. Posłuchaj, po pierwsze to był fotomontaż i tych plików już nigdzie nie ma. Więc jedyne co może zrobić policja, to może umorzyć sprawę. Pewnie przyjdzie jakiś papier do mnie z policji, przekażę od razu do mojego adwokata i umorzą tą sprawę. Natomiast boli mnie to, że polskie społeczeństwo to są właśnie takie społeczniaki w błahych sprawach. Bo niech on nagłaśnia ten wypadek, który był w Warszawie. Niech sobie nagłaśnia ten wypadek. Natomiast tutaj ewidentnie szukał chuja do dupy, brzydko mówiąc, ale tak było. A nazwałem go pajacem tylko dlatego, nie żeby go obrazić, tylko to było takie po prostu śmieszne i najłagodniejsze. No pajac cyrkowy, niech sobie do cyrku poskacze. A tak na serio to po prostu boli mnie ta zawiść po prostu Polaków. To, o czym wam mówiłem, że niestety każdy każdemu nas zazdrości. Ja rozumiem, że śpiewaka Golf, jak jedzie 120, to tam kurwa wypadają wahacze. Ale są auta, panie śpiewaku, które jeżdżą 330 i kleją się asfaltu i nie ma żadnego problemu. Ty nazywasz mnie potencjalnym mordercą? Ty... Aj, dobra, nieważne. Nazywam mnie potencjalnym mordercą chłop, gdzie ja jadę, powiedzmy na niemieckiej autobanie i jadę 260, tak? I jadę 260. I też jestem potencjalnym mordercą? To teraz powinienem być ćpunem, skoro zapaliłbym blanta w Polsce, a kilkaset kilometrów dalej w Amsterdamie można sobie jarać bez problemu. To tu też będziesz nazywał mnie ćpunem, a jak już będę w Amsterdamie, to będę normalny. Słuchajcie, czasami dochodzi do kuriozalnych sytuacji. Dobrze wiecie, że ja na bardzo dużo rzeczy przymykam oko. Bardzo często z uśmiechem podchodzę do życia, nawet jeżeli są złe sytuacje w moich kawałkach. Staram się wam też przekazywać jakieś wartości. Nie bądźcie chorągiewami. Słuchajcie, najbardziej co mnie uderzyło, to to, że ludzie podczas takiej sytuacji potrafią nawet życzyć śmierci. Mówię to już całkiem serio. Wiecie, poprzednie rzeczy możecie brać na śmiech. Każdy wie, o co chodzi. Fotomontaż i tyle. Natomiast jeżeli ktoś już komuś życzy śmierci, ja kiedyś zrobiłem ten błąd bardzo, którego bardzo żałuję i którego nie chciałbym, żebyście wy również popełniali. Chociaż ja jeszcze to powiedziałem w rozmowie telefonicznej, gdzie to troszkę było przemienione. Natomiast tutaj wam mówię, nie życzę nikomu śmierci. A, nie każdy Kubańczyk to raper, ale każdy śpiewak to konfident. Nie, nie chodzi o to, po prostu się uniósł na tą sytuację, jakby nie wiem kim był, jakimś szeryfem świata i chciałby zbawić po prostu pół kraju.
A teraz o akcji marketingowej. Jak w banalny sposób było to wykorzystać? Słuchajcie, jeżeli ja bym nie odpowiedział temu śpiewakowi, no to ta sprawa by ucichła i byłoby cichutko i nic by się nie działo. Jakby nie było, może nie wyglądam, ale jestem inteligentny. O, Budda mi SMS-a napisał, <laughs> zaraz, zaraz Budda odczytam. Jestem inteligentny, używając słowa pajac wzbudziłem kontrowersję, bo tu już wyzwiska, więc ludzie się zainteresowali tematem. Śpiewak złapał gula, mówi, kurwa, nie będzie mi nikt wyzywał od pajaców. Puścił to dalej, napisało TVP Info, było w radiu, w Radiu Z, w RMF FM. Słuchajcie, wystarczył jedno słowo, jedna odpowiedź, żeby wywołać z delikatnej afery, która byłaby zamieciona pod dywan, bo to, no co, no Jezu, no ja tak jak mówię, zapraszam policję, nie ma problemu, udowodnimy, że to był fotomontaż i sprawę zamkniemy. Natomiast nawiązując do tego marketingu, jak w łatwy sposób w tych czasach można się wybić? Słuchajcie, użyłem słowa pajac, słowa, które jest może nieobraźliwe, może obraźliwe, zależy, ale jakby nie było, w pewnym sensie jest jakieś wulgarne i obraźliwe, tak? O ty pajacu. No więc już to poszło dalej. Śpiewak za pajaca to się pewnie tam, kurwa, ciśnienie 200 złapał. Mówi, nie popuszczę, jadę dalej. Gdzieś tam się pruł na story. Ja se bekę cisnąłem, że mu zaraz żyłka pęknie. Chłopa w ogóle wziąłem na śmiechy i nie traktowałem go poważnie, bo dla mnie to jest naprawdę jakiś łeb. I co się dzieje? Moje wyświetlenia na story o 160% wzrastają. Sprzedaż płyty wzrasta nam o więcej niż 100%. Zarabiamy w jeden dzień tyle, ile zarabiamy w tydzień. Moje profile na TikToku, na Facebooku, na Instagramie wzrastają po prostu wszystkie słupki do góry. I <laughs> teraz jest taka kwestia. Słuchajcie, chciałbym wytłumaczyć wam, dlaczego odpowiedziałem temu śpiewakowi. Tylko i wyłącznie dlatego, że teraz, jak wpisujecie Kubańczyk, to wszystkie strony, nasza przede wszystkim kubańczyk.com, pozycjonuje się na samej górze. Jest najwyżej pozycjonowaną stroną w algorytmach Google'a. Więc wystarczył jeden ruch, wystarczyło odpowiedzieć takiemu śpiewakowi, tylko kulturalnie i przemyślanie, aby to poszło dalej. I wiecie co, jest tyle afer w internecie, które łatwo jest przekręcić w coś dobrego, gdzie naprawdę tutaj szkodliwość społeczna, nawet jeśli ja bym jechał tam te 230, to dostałbym 500 zł mandatu, 10 punktów, za telefonu używanie może z 2 punkty i nie wiem, 200 zł, 700 zł mandatu i 12 punktów. Ja to chyba nie mam w ogóle punktów. Nie, mam 2 punkty, przepraszam. Raz jechałem, jak się przygotowywałem do walki, to raz złapałem 2 punkty tutaj na moście Siekierkowskim. Chyba przekroczyłem, nie pamiętam ile tam, ale drobną prędkość i dostałem 2 punkciki. I teraz po prostu uważam, że niektórzy niepotrzebnie się spinają w internecie i mogą to wszystko po prostu przemyśleć. Wszystkie słupki wybuchły nam. Nawet jeżeli ja bym tam jechał, To było to warte tego. Nie powtarzajcie tego, ale uwierzcie, że naprawdę delikatną dramę podchwytują media, podchwytuje telewizja, podchwytuje radio, podchwytują na Facebookach, wszędzie, wszędzie jest Kubańczyk i w te 3 dni śpiewak, dziękujemy ci bardzo, śpiewaku, ty nasz kochany, słuchaj, podniosłeś nam tak statystyki wszędzie, że ja cię powinienem nosić na rękach. Chciałem ci bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Wiem, że pewnie nie o to ci chodziło i się pewnie teraz gotujesz, ale ja po prostu wziąłem sobie to na śmiechy i chciałbym, żebyś wiedział, że ja wziąłem tą sytuację na śmiechy. Można jeździć w klapkach, można jeździć na boso, nikt tego nie zabrania. Natomiast jeszcze raz chciałbym ci, śpiewaczku kochany, podkreślić, że my użyliśmy fotomontażu i tam jest fotomontaż. A wszyscy, którzy słuchają moich tekstów, przede wszystkim Lady Pank, wiedzą, że pieprzymy wszystkie zakazy i jeździmy tylko po niemieckich autobanach. Tyle. I tylko tyle. I teraz ktoś tu pisze, patrzcie. O Jezu, jak ty możesz oszukiwać? Przecież to nie był fotomontaż. A już tego <laughs> po prostu interpretację zostawię dla was, bo to jest właśnie piękne i o to chodzi, że po prostu ludzie są głupi. Niestety, nie ominiemy tego, że część naszego społeczeństwa po prostu no nie myśli tak, jak powinna. Także czasami zastanówcie się dwa razy, zanim coś zrobicie, zanim coś powiecie. Ja nie uważam, że jeżdżenie 230 po drogach publicznych w Polsce czy tam autostradach jest dobre. No nie uważam, że to jest dobre. Nie uważam, że łamanie przepisów jest dobre i chciałbym, żebyście to wiedzieli. Natomiast trzeba też mieć tutaj troszkę w głowie rozumu i tak jak wam, już puentując to wszystko, tak jak wam powiedziałem na koniec, słuchajcie, Janek Śpiewak, czy jakoś tak, odezwij się do nas, to my cię zatrudnimy do marketingu, damy ci większe pieniądze niż ty za to społeczeństwo tam, za te działania społeczne zarabiasz, słuchaj, będziesz miał tak, że ci starczy do ostatniego nawet. Także jak coś, to się odzywaj, nie kręć afer, tylko dzwoń od razu, zawsze się dogadamy. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Pamiętajcie, że to był fotomontaż. Jak ktoś jeszcze raz tutaj napisze, o, przecież to nie był fotomontaż, to znaczy, że jest totalnym debilem. Wszystkie wiadomości, które pisaliście mi na priv, chorągiewy z wyzwiskami, poblokowałem was. Fajnie, że nie było tego dużo, ale z 20-30 osób. A najlepsze wiadomości były takie. Dzień wcześniej, mordo zajebista nuta, kocham cię, a potem niżej wiadomość, zdychaj śmieciu, łamiesz przepisy. Także Po prostu dwulicowe chorągiewy, kto jest, ten jest. Nie, nikt nie wyrwie na łeb, żaden śpiewak nie wyrwie na łeb. No szkoda by było takiego liścia bić nawet, przecież on by się z wiatru zdmuchnął. Więc tu nikt nie mówi o nikogo, o biciu żadnego. Tylko po prostu zazwyczaj takie afery wychodzą po prostu z zazdrości. Więc zamiast komukolwiek zazdrościć, to róbcie wszystko, żebyście mieli tak jak inni. Ja się wzorowałem na wielu osobach. Ja nie miałem nigdy, jak byłem młodszy, wiele pieniędzy jeździłem i golfę, starą Astrą najpierw jeździłem, Corsą jeździłem 1.2, która się co chwilę psuła. Potem jeździłem Astrą 1.6, potem jeździłem Golfem i do wszystkiego dochodziłem. Także niestety większość afer w Polsce wychodzi z tego, że po prostu ludzie są zazdrośni. Naprawdę ta szkodliwość czynu, nawet jakbym jechał te 230 była znikoma, nikomu się by krzywda nie stała, a zresztą to był fotomontaż. I tylko jeździmy, pamiętajcie, na niemieckich autostradach i zapierdalamy na niemieckich autostradach. A ty, Bambisiu, przestań proszę. A tylko debil, tylko debil zachowałby się tak, że już odnosząc się do innej sytuacji, jednego dnia opierdoliłby jubilera, a drugiego dnia by poszedł na policję się przyznać. Słuchajcie, zazwyczaj piszą to osoby, które są: Bambisiu, chodź! Chodź do mnie szybko. Zazwyczaj piszą to osoby, które są mega hipokrytami. I po prostu tyle. Dziękuję bardzo, bo myślę, że zrobimy kawałek 230 w laczkach, zrobi miliony wyświetleń i tyle. Pamiętajcie, jak ktoś was złapie za rękę, to mówcie, że nie twoja. <laughs> Nie no, żarty żartami. Słuchajcie, kocham was, kocham moich fanów, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że was tyle było ze mną. Pamiętajcie, że wszystkie akcje można szybciutko przeobrazić w prosty i łatwy marketing. Dziękujemy dalej Śpiewakowi za to, że podniósł nam wszystkie statystyki. Byśmy zapłacili z 10 tysięcy za pozycjonowanie strony w Google, teraz mamy to za darmo. Chcieliśmy bardzo podziękować. I pamiętajcie, że no, do wszystkiego trzeba podchodzić po prostu z głową. Jeżeli ktoś jeszcze raz mi napisze, że przecież to nie był fotomontaż, to po prostu najpierw się zastanówcie, a potem napiszcie. Miłego wieczorku, mordeczki, idę pograć w FIFA i dziękuję, że jesteście i słuchacie mojej muzy. Zamawiajcie sobie koniecznie płytę na kubańczyk.com kubańczyk.com. Tam macie preorder dzień po dniu, zaraz wyjdą stringi. Pozdróweczki, trzymajcie się i żyjcie w zdrowiu przede wszystkim.